Tym odcinkiem zaczynamy nasz cykl, czyli Summer in City w telewizji INCITY.TV, a ja dzisiaj jestem nigdzie indziej jak na Festiwalu Kolorów w Chorzowie, który co roku przyciąga naprawdę tłumy ludzi. Poza świetną muzyką, poza miłością, poza fajnymi ludźmi jest to, co widzicie na mnie, czyli masa, masa kolorów. INCITY.tv, YouTube, Facebook i wszystkie inne portale społecznościowe. Zaczynamy, zapraszam na relację z imprezy. No i słuchajcie, rozmawiamy z Iwoną, organizatorką Festiwalu Kolorów.
To już jest nasza czwarta edycja. Odbywa się to w największych miastach w Polsce. Muszę przyznać, że Katowice akurat mieszczą się w tej czołówce, czyli tak, <laughs> jest tutaj największa, jedna z największych frekwencji. W Katowicach się faktycznie super gra.
I co tutaj robicie?
Bawimy się! Bawimy się! A bo jest świetnie, jest naprawdę wspaniale.
Powiedzcie mi, ile osób korzysta z takich free hacksów?
O, co chwilę ktoś podchodzi.
Czyli ile tak przytuliłeś dzisiaj dziewczyn?
Na godzinę mam powiedzieć? No, ze 20.
Dokładnie, trzeba być kolorowym, jest dzisiaj festiwal kolorów, trzeba się bawić, trzeba świętować. Kochamy was! <laughs> Kochamy bardzo!
Dlaczego namawiasz wszystkich na przyjazd na Festiwal Kolorów?
Bo raz byłam na festiwalu, strasznie mi się to spodobało, można poznać dużo ludzi i w ogóle jest świetna zabawa. Parabole tańczą, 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 tańczą.
Poznać tysiące ludzi, porobić sobie z nimi tysiące selfie, popoznawać, poprzełamywać bariery i ogólnie dobrze się bawić.
Dobra, skąd się bierze taki głos?
A od tego, że nie możesz mówić, po co bardzo krzyczysz?
Ej, ale nie wyszedł ci dzisiaj ten make-up, co trochę?
Nie, dzisiaj nie.
Wszystkich pozdrawiam, oglądajcie nas, was też pozdrawiam.
Summer in City! Słuchajcie, to jest pierwszy odcinek naszej serii Wszystkie kolory miasta i akurat trafiliśmy oczywiście na Festiwal Kolorów, co udało się bardzo fajnie, a to jest cykl Summer in City. No i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki. Cześć! Wchodźcie na incity.tv.
Wchodźcie na incity.tv.
Bang!